Witam, witam, witam. Tutaj damiangeek i Tracker.
Witam.
Rozpoczynamy nową serię pod tytułem Bracia w kwadratowym świecie, bo Tracker to mój brat cioteczny i on jest cienias, bo on nie ma konta premium. A ja mam. Muhohoho.
Nie podniecaj się tak, braciszek.
Bo ja mam.
Cicho, nic nie słyszeliście? Nic nie słyszeliście? Dobra.
No to zaczynamy przygodę.
To zaczynamy. Gdzie ten, to... O, widziałem dziurę. Gdzie ty leziesz? A, owce zabijasz, dobra. To ty się zajmij owcami i drewnem i tak dalej. A ja nam wykopię pierwszą kryjówkę. Ale chodź w tamtą górę może. Tam jest taka duża góra.
To poczekaj, poszukam owiec i wrócę do ciebie.
Dobra, gdzieś mnie może znajdziesz. O, dwie owce widzę.
Ty, słuchaj, brązowa owca.
To bierz! Ja tutaj mam dwie, to... Ja sobie łóżko może... A! Nie mogę ich zabić. O, jest. Trzy mam trzy wełny.
I am lucky.
O, mam 6 wełny już.
Heh.
Tak, przy okazji. Dobra.
To ja wezmę sobie brązową.
Rąbię drewno wełną.
Dobra, nie chce mi się. Dawaj te trzy wełny.
Kurna, jakieś lagi są teraz. Wcześniej ich nie było.
Damian, słuchaj, glina.
Dobra, glina zostaw na potem. Na razie nieważna glina.
Ale ja sobie wezmę.
Nie bierz tej gliny tam.
Wezmę.
Dobra, potem jak nie będziesz mnie mógł znaleźć, to ja cię przyprowadzę gdzieś. To powiedz mi potem, gdzie jest. Na spawnie się ustaw, to ja cię potem przyprowadzę. Jak nie będziesz mógł znaleźć.
Ja jestem na spawnie.
To jak nie będziesz mógł mnie znaleźć, to tam stój, ja cię przyprowadzę do naszej chałupy. Okej. Robimy sobie deseczki, tylko tu gravel jest. Craft boxa.
To będzie zapalniczka, jak będziesz miał żelazo.
Lagi, lagi. Czego są takie lagi? Nie było takich lagów na testowych nagraniach. O, od razu prawie gotowe mamy, super. Podoba mi się. Okej, craft box. 4 kijki. Wystarczą. Kilof drewniany. Jedziemy. Muhahaha.
A ja mam już 64 i 20 gliny.
To super. Zbieraj, będziemy mieli domek z cegły w późniejszym etapie.
Ja będę miał. Żartuję.
Nasz będzie cicho bądź.
Znajdzie się jakaś piwnica dla ciebie.
W ogóle to tak jeszcze dla ludzi, że to będzie taki dziennik, będziemy publikować to w formie takich odcinków po 10-11 minut, zależy ile będzie trwał nasz dzień. No, dzień raczej trwa 10 minut chyba w Minecraftowy. O, tam najwyżej trochę nocki weźmiemy, ale to...
W nocy będziemy spać.
Dobra, przyjdź po mnie, zgubiłem się.
Na spawna przyjdź. Jesteś na spawnie?
No.
To czekaj, zaraz po ciebie przyjdę. Jeszcze jedną ścianę muszę wyłupać. Taką dużą górę widzisz? Pustynia, taka duża góra jest.
O, widzę, widzę, widzę.
To w tej dużej górze jest nasza kryjówka.
O, widzę.
Widzisz mnie?
No, to ja skoczę po drewienka trochę.
Gdzie ty jesteś?
W lesie tym dużym.
A widzisz mnie?
Teraz nie, bo coś zasłania. O, widzę.
Gdzie ty jesteś?
Ej, ej, złomku. No, odwróć się.
Tu? Nie, tam? Gdzie ty jesteś?
Boże, odwróć się. Odwróć się i do dołu popatrz. Cały czas za tobą idę. No tu.
Czy nie widzę?
Jak nie widzisz, jak widzisz?
Gdzie jesteś?
Już wchodzę do ciebie.
Ja cię nie widzę.
A tu... Nie widzisz mnie? O, tutaj skaczę przed tobą. Popatrz, ej!
Nie widzę cię, czekaj, reloga zrobię.
O, jesteś.
O, czekaj, czekaj, spadam, spadam. Reloga musiałem zrobić, bo cię nie widziałem. I teraz mapa będzie mi się ładować wieki.
A teraz widzisz mnie?
Teraz cię widzę.
O, to dobrze.
Tu jest nasz dom.
I nasza baza.
Ta nasza baza, nasza kryjówka.
Cave.
No właściwie tutaj był naturalny cave.
No. Okej, mamy.
Węgla trzeba znaleźć.
Mam drewienka. Trochę.
Znajdź gdzieś tego, trochę węgla może.
Okej. A, to tutaj. Ty, to może tutaj takie ładne zrobimy jakiś taki mostek.
Oj, na razie to będzie pierwsza noc, to wiesz to.
Najpierw to się przeżyć.
Właśnie. Bo gramy z potworami. Siomi stąd, wyłaź stąd, na górę. <clears throat>
Już, już, już lecę.
Wyłaź! Tracker!
Tylko już.
Okej, zakupałem sobie tak fajnie toolboxa. Workbencha, workbencha. Dobra.
W tym workbenchu będę ci trzymać.
<laughs> Nie zmieszczę się.
Ścisnąć się da.
Dobra. Lecę może... Trzeba podzielić jakoś obowiązki. Kto szuka węgla, kto szuka... Może ja poszukam węgla, a ty idź po drzewa trochę.
Dobra, a teraz patrz, na Małysza.
<laughs> No dawaj, dawaj.
Poleciałem.
<laughs> Pamiętaj, że tu się życie nie ładuje. To nie peaceful.
No szkoda.
Ale będzie weselej.
Mam...
<laughs>
Ale mam sadzonki.
Białe masz też? A te murzyńskie masz?
Murzyńskie nie.
Tylko białasów masz.
Nie.
Zwykłych też masz.
Zwykłych też.
Kurde, ale lagi.
Ale tych ciemniejszych murzynów nie ma.
Czego są teraz takie lagi? Może przez to, że nagrywam.
Może i tak.
Muszę mieć lepszy internet.
Ja 5 mega wystarcza.
A mi dwa nie wystarcza.
Lol.
Robi się ciemno? Nie. Nie ma tu żadnego węgla.
Oj.
Mamo. Ty, robi się ciemno.
Robi się ciemno.
Zbieraj tego drewna, zrobimy węgiel drzewny. Ja jeszcze trochę poszukam tutaj obok. Zbieraj, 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 zbieraj.
9 drewna.
Zbieraj więcej! O Jezu. Klatkowania, lagi. Co jeszcze? Creeper mi skoczy na twarz.
Wilk, wilk, słuchaj, wilka mamy.
Dobra, a kości mamy?
Nie mamy. Trzeba go jakoś zakopać.
<laughs> Weź taką ten, obuduj go ziemią czy czymś. Nie drewnem. Bo już jest ciemno, a my nie mamy łóżek.
Nie.
Ani torczy. Jezu. Dobra, nie, ja wracam, ja się boję, mamo. Ja wracam.
To ja też uciekam.
A tu wracam, mamusiu. Trzeba drzwi zrobić, masz trochę desek?
Mam.
To dobrze. Leć do góry, do góry. Gdzie tu jest nasz dom? Tu jest nasz dom. Czego ja tam schodzę? Kurde. Drzwi trzeba zrobić. Drewno też trochę masz na węgiel drzewny?
Szybko, bo... No, mam trochę.
Dobra, spoko. Ja mam na piecyk kamienia. Dawaj, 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 dawaj.
Czekaj, bo...
Kurde, podest, rób podest. O, spadłem. Zaraz nas coś zje.
Ej, gdzie jest piecyk?
Nie mam piecyka, czekaj, nie mam piecyka. Mamusiu! Z czego mam zrobić podest?
Dawaj, szybko.
Z drewna? Dobra, z drewna. Hopsa. Hopsa. Jest okej.
No, już.
Uff, piecyk, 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 piecyk. Już robię piecyk.
Dawaj cobblestone'a.
Ja już robię piecyk.
Dobra, masz drewno.
Uff, dobra.
Gdzie ją położyłeś? O, jest. To jest craftbook. O, mam, jest.
Dawaj drewno, dawaj surowe drewno.
Słuchaj, mamy. Już.
Ja już tam włożyłem deski do palenia.
O.
O, fu. Dobra, czekaj, drzwi trzeba zrobić. Kurna, wszystkie deski tutaj dałem.
Ej, poczekaj.
Dwa starczy.
Czekaj, muszę zrobić drzwi.
Ja robię drzwi.
Ja już zrobiłem.
No weź.
Zrobiłem drzwi tam, cicho bądź. Nie znasz się. Na razie nie widzę żadnego potwora. Okej, mamy drzwi. Będzie git.
Teraz łóżka.
Rób łóżka. Czekaj, bo niby... Masz patyki?
Masz może jeszcze...
O, dawaj drewno, dawaj drewno, właśnie, dawaj drewno. Kurna, ciemno u nas w domu, ciemno. Trzeba patyki zrobić i pochodnie, mam węgiel.
Czekaj, szukam tego piecyka.
Dawaj to drewno!
O, cicho mam. Mam patyki, już ci daję. Masz.
O, dobra, dzięki, dzięki. Teraz robimy pochodnie. Ej, gdzie są te patyki?
Czekaj, bo ja złapałem.
Ty je wziąłeś. Dobra, 32, wow. Uba, zaszalałeś. Okej. 12 pochodni.
I am hardcore.
Cały węgiel zużyłem, ale dobra. Nieważne.
Dobra.
Pyk, pyk, pyk.
Żyw.
Deski masz na łóżka?
Właśnie mam dwa tylko panele.
Dawaj je! A masz te takie surowe deski?
O nie.
Jaja se robisz. O, czekaj, jeszcze tutaj są.
Nie mam.
Dawaj panele, dawaj panele. Nie masz?
Nie mam.
To czekaj, ja mam 10.
Nie.
Już ci robię łóżko.
Eee! Zombie.
Nie podchodź do tych drzwi, one są przeklęte.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję.
Dobra, to miał być dziennik, nie nocnik. <laughs>
<laughs>
Dobra, ludzie, my się kładziemy spać, bo tu zombie nam się... Zombie kampi pod drzwiami. My się kładziemy spać, do zobaczenia w kolejnym odcinku następnego dnia.
Dobra.
Na razie.
Na razie.
Kładź się spać.
Cześć.
Witajcie ludzie, jest drugi dzień, właśnie się obudziliśmy. Zombie, gdzie jesteś? Kampisz przed domem? O Jezu.
Dobra.
O, szkielet płonie. Leć po kości. Zabudowałeś tamtego psa?
Jestem hardcorem.
Kurna, czekaj, klatkowania jakieś mam. Czekaj, chyba się miejsce na dysku kończy. Czekajcie ludzie.
Mamy wilka.